Dzień dobry, moi drodzy, T V Aksjomat się kłania, dawno mnie nie było. Nie wiem, czy mnie pamiętacie jeszcze. Może niektórzy nawet zatęsknili. Moi drodzy, tak spontanicznie nagrywam, trochę taki nieogolony, trochę nieulizany. Ale pan Mateusz Morawiecki nie pozwala mi milczeć już. Mówię, nie będę nagrywał tam, wiecie, o tym covidzie, bo to już się samo pieprznie w końcu. Ale <laughs> jedną rzecz muszę wam powiedzieć, bo genialny pomysł rząd wymyślił po prostu mega, mega gość. Z ten Niedzielski, z tym Morawieckim to są tacy, ta, takie tęgie umysły. I ten Dworczyk jeszcze też, uuu, wirtuoz myślenia. Szanowni pań i pisania tamtych maili. Mianowicie, o co mi chodzi, będzie można się testować w aptekach. No złoto, mm, całe szczęście, że to zrobili, no. Teraz rozumiecie, pójdziecie sobie do apteki, tak czujecie się nie bardzo, coś was tam w skrzyżu łupie, idę sprawdzić, czy jestem chory. No i tam piętnaście minut trzeba będzie w aptece czekać, czy pozytywny, czy negatywny. No jak negatywny, to pół biedy, ale jak pozytywny, to co? A, no to tych wszystkich, co tam czekali obok w tej kolejce, no i tych wszystkich, co tam po A P A P przyszli, i tych wszystkich, co w tej aptece pracują, no na kwarantannę trzeba będzie. No to nam się porobi, uuu, tych piętnaście milionów będzie na kwarantannie niedługo. Ale pewnie powiedzą, że tam nie trzeba. Ale jak tam jakiś rodzic nad gorliwy weźmie smarkaczowi w żłobku, zrobi test, się okaże pozytywny, to kurna cały żłobek zamkną, przedszkole zamkną, do szkoły przyjdzie listonosz, jak tam wejdzie do środka, to przez okno podają, żeby nie wchodzić do środka, bo jak nie, to na listę wpiszą, bo o, miał kontakt w sekretariacie na kwarantannę, na kwarantannę. To kurna wirus. A tutaj do apteki wszyscy, starzy, młodzi, przyjdzie chory na serce, no się może zarazić chyba, jak w tych aptekach będą robić te testy, bo iluś tam pozytywnych będzie, zakładam. No, ale w aptekach nie trzeba się bać. I w tych punktach, w których robią wymazy, to nie trzeba się bać. Boi się najbardziej lekarz. Do lekarza nie można przyjść, kurna, choremu nie można. Zdrowy, zapraszamy, proszę przyjść na rozmowę, porozmawiać, a jak chory, to w domu siedź, gościu, na kwarantannie, bo możesz być chory. Nie będziesz z covidem łaził tutaj po przychodniach przecież. Z choróbskami. Zdrowy? Tak, oczywiście. No i tak sobie myślę, świetnie. Świetnie, świetnie nam się to wszystko kompromituje. Czekam na efekty.
Już niektóre państwa się wycofują. Już teraz, wiecie, jak mówiłem rok temu, że czwarta fala będzie przez niezaszczepionych. Piąta jest przez tych, co się nie chcą trzeci raz szczepić. No i najgorzej mają ci, co? Że to wszyscy chorują. I ci, i ci. I co teraz zrobić? Panie, czyja to wina? Tego ja teraz nie mogę pojąć już. Czyja to wina wszystko jest? Wina Tuska. Wina Tuska. No. Pozdrawiam.